Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku konkursowym. Po raz kolejny konkurs organizowany z kanałem Wędkarski Sen. Link do kanału macie tutaj w opisie filmiku konkursowego. Sprawa bardzo prosta. Zacznę najpierw od nagrody do wygrania wypasiony Rod Pod, także te nagrody są coraz bardziej fajne. Sprawa bardzo prosta. Subskrybujecie mój kanał i kanał Wędkarski Sen, dajecie łapkę w górę i w komentarzu piszecie w komentarzu piszecie łowimy, nie śpimy. Na poczekaniu wymyśliłem, także w tym i na kanale Wędkarski Sen i u mnie na kanale w komentarzu. Słuchajcie, yy, będzie tylko jeden zwycięzca, także jeżeli i tak napiszecie to samo na kanale, będziemy później sprawdzać, czy tam i tu żeście napisali, także będzie i tak napisane to samo na kanale Wędkarski Sen i u mnie, także losowanie zwycięzca będzie tylko jeden. Zobaczę, czy zrobię losowanie z komentarzy na kanale z kanału Wędkarski Sen, czy u mnie. Zobaczę. Kolejna kwestia, kiedy będzie losowanie. Losowanie na pewno będzie po dziesiątego sierpnia, ale kiedy też nie będę mówił, bo nie wiem, kiedy zrobię. O, tak po prostu taka, takie coś po prostu innego wymyśliłem i tak musicie zasubskrybować kanał, więc na pewno Was nie ominie informacja o losowaniu konkursu, jeżeli weźmiecie udział w konkursie. Co jest pewne, na pewno losowanie będzie po dziesiątego sierpnia i w sierpniu. Dlaczego tak? Dlatego tak, że biorą osoby udział w konkursie, które są kompletnie niezwiązane z wędkarstwem. Wyświetla im się po prostu film konkursowy, po prostu dają suba i, i czekają tylko i wyłącznie na filmik konkursowy, jak mówiłem, kiedy będzie losowanie. Teraz jest zupełnie inaczej. Konkurs jest dla osób, które oglądają filmy wędkarskie dla wędkarzy i którzy co nieco śledzą. Także dla osób, które oglądają filmy u mnie na kanale i może zaczną, bo ma kanał Wędkarski Sen, Sen mniejszą oglądalność i mniej, mniej subskrypcji niż ja, także może kanał Wędkarski Sen Was zainteresuje. Zobaczycie, co tam się dzieje. Fajnie łowione, tyle Wam mogę powiedzieć. Także podsumowując na sam, kom-, sam koniec. W komentarzu piszecie łowimy, nie śpimy. Subskrybujecie mój kanał i kanał Wędkarski Sen. Link macie tutaj w opisie. Łapka w górę i tyle. Losowanie po dziesiątego sierpnia. Daliście suba, na pewno wyników i filmu konkursowego nie przegapicie. I tyle. Lecę, bo spójrzcie, zaczął padać deszcz. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Bajera ciach.